Oj, działo się działo. Wszystkie wymiary w jednym miejscu się spotkały, tworząc lej słoneczny, powiedziała żyrafa zapatrzona w zachodzące słońce. A czy to jest jakaś nowina, czy co? Od jakiegoś czasu to się dzieje cyklicznie, gdy międzywymiarowość dochodzi do głosu, powiedział stworek o imieniu Komputer. A co w tym leju się działo? Zapytał chłopiec o imieniu Przyjaciele Zmiany. A co się miało dziać? To był po prostu lej słoneczny i tyle, powiedziała żyrafa o imieniu Poznanie. Może taki lej słoneczny ma jakieś przeznaczenie, powiedział chłopiec. Może i ma, ale po co ci ta wiedza, jak nie umiesz z niej jeszcze skorzystać? Zapytała żyrafa. Może kiedyś będę umiał z niej skorzystać, a wiedza się przyda. Powiedz, poprosił chłopiec o imieniu Przyjaciele Zmiany. Dobrze, powiem. Lej słoneczny przenosi w czas i przestrzeń w różne wymiary, powiedziała żyrafa. Czy to jest portal? Zapytał chłopiec. Portal to przejście w inny wymiar, ale wewnętrzny. A lej słoneczny to przejście w inny wymiar, ale zewnętrzny, powiedziała żyrafa o imieniu Poznanie. Hmm, może faktycznie kiedyś to zrozumiem, powiedział chłopiec o imieniu Przyjaciele Zmiany. Przybliżę ci zrozumienie. Gdy patrzysz na garnek, to widzisz go od zewnątrz. Inne garnki stojące dalej też widzisz zewnętrznie, ale gdy zajrzysz do garnka, to widzisz, co w nim jest, czyli to, co tam jest wewnątrz, w środku. To jest taka sama różnica w przestrzeni i czasie między wymiarem zewnętrznym a wewnętrznym, powiedziała żyrafa. Debatujecie nad portalami i lejami, a mnie się woda w łazience leje. Zapomniałem zamknąć kurka od kranu. Awaria, powiedział profesor Słoneczko. Leje się, leje, zalało całą łazienkę, powiedziała żyrafa, wchodząc do niej z profesorem Słoneczko. Ile jeszcze znaczeń ma lej, leje? Zapytał chłopiec o imieniu Przyjaciele Zmiany. Przez cały cykl słońca, który trwa sto tysięcy lat, słowo przechodzi wszystkie znaczenia w kodzie zero jeden, powiedziała żyrafa. Może lej słoneczny i jego znaczenie to ostateczna definicja, powiedział chłopiec. Może, bo to by znaczyło, że wyjaśnia wszystko o tym słowie od A do Z, powiedziała żyrafa. Ciekawe, ciekawe, powiedział chłopiec o imieniu Przyjaciele Zmiany. Ciekawie to wtedy będzie, jak mi pomożecie wytrzeć podłogę w łazience, bo wszystko w niej pływa, zamiast mówić o połączeniach międzywymiarowych.
Trzeba zrobić porządek, bo jutro z rana ruszamy w dalszą podróż, powiedział profesor Słoneczko z uśmiechem na ustach.